Zawsze myślałam, że moje życie jest proste, niemal przewidywalne, ale spokojne. Podobało mi się to poczucie kontroli, stałe tempo pracy w szpitalu, moje małe mieszkanie udekorowane używanymi meblami i mnóstwem roślin. Byłam pielęgniarką pediatryczną przez sześć lat, przyzwyczajoną do intensywnej rutyny i długich zmian w szpitalu centralnym w Florianopolis, moim rodzinnym mieście, gdzie się urodziłam i wychowałam wraz ze starszą siostrą Biancą, która zawsze miała swój własny blask, sposób na wyróżnianie się we wszystkim, co robiła. Od dzieciństwa była tą nieskrępowaną, czarującą, ambitną, u podziwiających spojrzeń wujków na przyjęciach świątecznych, podczas gdy ja zostawałam w kuchni, pomagając mamie przy deserach. I nigdy mi to nie przeszkadzało, albo przynajmniej myślałam, że mi nie przeszkadza, ponieważ bycie niewidzialną, czasami, było synonimem spokoju. Aż do momentu, gdy zupełnie niespodziewany telefon zniszczył wszystkie pewniki, które myślałam, że mam. Zmieniałam opatrunek ośmioletniemu chłopcu, gdy mój telefon komórkowy zawibrował w kieszeni mojego fartucha. Zwykle nie odbieram telefonów w godzinach pracy, ale tego dnia czekałem na wieści od mojego starszego sąsiada, który trafił do szpitala wczesnym rankiem, więc poprosiłem lekarza rezydenta o pozwolenie i wyszedłem na korytarz, aby odebrać połączenie, a po drugiej stronie linii męski głos przedstawił się jako kierownik banku, panna Laura Nunes. Dzwonimy w sprawie opóźnionych płatności kredytu hipotecznego w pani imieniu. Mamy już trzy miesiące opóźnienia i będziemy musieli rozpocząć postępowanie egzekucyjne, jeśli zaległy dług nie zostanie natychmiast uregulowany. Zamarłem. Kredyt hipoteczny. Nigdy nie byłem właścicielem domu. Mieszkam w wynajętym mieszkaniu z jedną sypialnią. Kredyt hipoteczny, według mężczyzny w banku, wynosił sześćset dwadzieścia pięć tysięcy dolarów amerykańskich. Zaciągnięty sześć miesięcy temu na sfinansowanie domu w najbardziej ekskluzywnej dzielnicy miasta, w Cake, z widokiem na morze, podgrzewanym basenem, garażem na trzy samochody, prawie się zaśmiałem, myśląc, że to żart, dopóki nie potwierdził moich danych. Pełne imię i nazwisko, C P F, data urodzenia, poprzedni adres, numer telefonu, wszystko pasowały, poza prostym szczegółem, że nigdy nic nie podpisałam. Opuściłam szpital po zmianie całkowicie zdezorientowana, poszłam do banku, wciąż w moim mundurze, i poprosiłam o pokazanie dokumentów. Kierownik podał mi teczkę z kopiami dokumentów hipotecznych, umowy finansowej, rachunku zysków i strat, historii kredytowej i był tam mój domniemany podpis, starannie zrobiony, identyczny, ale nie mój. Adres domu objętego hipoteką widniał jako Rue dos Salgueiros, numer osiemset osiemdziesiąt jeden.
W tym momencie poczułam dreszcz przebiegający mi po kręgosłupie, ponieważ był to adres nowego domu Bianki, który odwiedziłam kilka miesięcy temu podczas rodzinnego grilla. Powiedziała, że to efekt lat starań, że jej mąż, Rafael, dostał awans, a ona w końcu zawarła milionową umowę sprzedaży z firmą budowlaną. Wszyscy bili brawo, łącznie ze mną, ponieważ jeśli ktoś w naszej rodzinie miał mieszkać w domu z basenem i kominkiem, to była to ona. Oczywiście, że to była ona. Wróciłem do domu oszołomiony, z teczką dokumentów na kolanach, niezdolny do jasnego myślenia. Zadzwoniłem do prawnika, którego polecił mi kolega ze szpitala i umówiłem się na wizytę na następny dzień. Wysłuchał wszystkiego w milczeniu, zbadał dokumenty i poprosił o moje upoważnienie, żeby sprawdzić moją historię kredytową, a potem powiedział do mnie cicho. Masz więcej niż jedną hipotekę na swoje nazwisko, Laura, oprócz tego domu, są trzy karty kredytowe z limitami od dwudziestu tysięcy do trzydziestu tysięcy dolarów każda, wszystkie maksymalnie wykorzystane. Linia kredytowa w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, powiązana z nieruchomością i pożyczka osobista w wysokości czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Wszystkie na twoje nazwisko, wszystkie spóźnione, wszystkie z narastającymi odsetkami, toniesz w długach, których nigdy nie zaciągnęłaś, jesteś ofiarą oszustwa, a wszystko wskazuje na to, że był to ktoś bardzo bliski tobie, ktoś, kto zna twoje dane osobowe, ktoś, kto miał dostęp do twojego dowodu osobistego, C P F, twoich danych służbowych i twojego podpisu. Miałem ochotę wymiotować. Wróciłem do domu w szoku, otworzyłem szuflady, szukałem śladów włamania, nie było niczego nie na swoim miejscu. Jedyną osobą, która miała dostęp do mojego mieszkania oprócz mnie, była Bianca. Miała już mój klucz kilka razy, kiedy opiekowałem się jej dziećmi, kiedy musiałem wyjechać na konferencji, kiedy ona chciała skorzystać ze swojego starego komputera, bo jej się zepsuł. W głębi duszy już to wiedziałam, ale wciąż nie chciałam tego zaakceptować. Nie chciałam uwierzyć, że moja własna siostra mogła mnie zdradzić w tak okrutny sposób. Następne kilka dni spędziłam na dzwonieniu do banków, blokowaniu kont, kwestionowaniu transakcji, powiadamianiu agencji kredytowych. Poszłam do notariusza, żeby złożyć raport na policję. Poszukałam eksperta od kaligrafii, który przeanalizował mój prawdziwy podpis i porównał go z tym na umowach. Raport był jasny. Fałszerstwo, wykonane ostrożnie, ale mimo to oszustwo. Postanowiłam nie mówić nikomu w rodzinie w tym momencie, ani rodzicom, ani wujkom, nikomu, bo część mnie wciąż miała nadzieję, że to wszystko było pomyłką, nieporozumieniem, że Bianca pojawi się z rozsądnym wyjaśnieniem, że powie, że ktoś użył również jej nazwiska, że została oszukana, że nie ma pojęcia o niczym, aż do wieczoru rodzinnej kolacji, tej dwutygodniowej kolacji, którą moi rodzice zawsze przygotowywali z taką miłością.
Pieczony w piekarniku ryż, świeża sałatka, tanie wino, śmiech i opowieści. Zabrałam ze sobą teczkę z raportem eksperta, umowy, wyciągi bankowe, wszystko zorganizowane w kolejności, która dokładnie opowiadała, jak moja siostra użyła mojego nazwiska, mojej tożsamości, mojej historii, aby sfinansować życie w luksusie, na które jej nie było stać. Weszłam do domu rodziców uśmiechnięta, jakby nic się nie stało. Pocałowałam mamę w policzek, przytuliłam ojca, przywitałam się z wujkami, kuzynami i w końcu z Biancą, która miała na sobie nową sukienkę. Prawdopodobnie kupioną za fałszywych kart kredytowych w moim imieniu, jak zwykle mnie pochwaliła, powiedziała, że wyglądam na zmęczonego. Zapytała o dyżur w szpitalu. Uśmiechnąłem się tylko i powiedziałem, że po kolacji chcę trochę porozmawiać, że mam coś ważnego. Podczas kolacji opowiadała o remoncie domu, o nowych płytkach w strefie dla smakoszy, o finansowaniu nowego samochodu Rafaele, o podróży, którą planowali latem do Cancun. A wszyscy się śmiali, zdumieni, oczarowani. Jadłem w milczeniu, patrząc na nią, obserwując jej gesty, jej pauzy, jej oczy, które unikały moich. A kiedy moja mama zaczęła podawać deser, powiedziałem przed puddingiem, czy mogę ci coś pokazać? Wszyscy się zatrzymali. Moja mama trzymała łyżkę w powietrzu. Mój tata zdjął okulary i zmarszczył brwi. Otworzyłem torbę i wyjąłem teczkę. Położyłem ją na stole i popchnąłem w stronę Bianki. Zawahała się. Uśmiechnęła się nerwowo. Zapytała, co to jest? A ja odpowiedziałem. To szczegółowy raport o oszustwie, którego mnie nakręciliście, wykorzystując moją tożsamość do kupienia domu wartego ponad połowę milion dolarów i nawet otwieranie linii kredytowych na moje nazwisko. Zbladła, jej ręce się trzęsły. Mój ojciec zapytał, co to jest, Biankę? I próbowała się śmiać, mówiąc, że to musi być pomyłka, że może ktoś ukradł moje dane w internecie, że jej dom został kupiony za pieniądze z udanej sprzedaży, ale przerwałem. Papiery są tam, z twoim fałszywym podpisem, z kopią aktu notarialnego na moje nazwisko. Z zapisami linii I P komputera, którego użyłeś do wysłania wniosku, z numerem konta bankowego, z którego dokonano wpłat do brokera, wszystko z twoim nazwiskiem, a raczej z moim nazwiskiem, ale pochodząc od ciebie. Mój ojciec milczał. Moja matka podniosła rękę do ust. Moja ciotka zapytała, czy to poważne, a Biankę w końcu wybuchła. Zawsze miałaś wszystko, Laura. Zawsze byłaś idealną córką, dobrą, tą, którą mama i tata zawsze szanowali. Zarabiasz dobre pieniądze, nie masz dzieci, żadnych długów.
Mieszkasz sama, żyjesz dla szpitala, nigdy niczego nie potrzebowałaś. A ja, ja się zabiłam, żeby utrzymać tę rodzinę, żeby zachować pozory, żeby zapewnić moim dzieciom godne życie. Wykorzystałem twoją tożsamość tylko dlatego, że wiedziałem, że i tak byś jej nie użył, że nigdy nie obchodziłby cię kredyt, posiadanie, luksus. Nie wiesz nawet, jak to jest naprawdę żyć. Milczałem przez chwilę, trawiąc każde słowo, a potem odpowiedziałem. Zniszczyłeś moje życie finansowe, zszargałeś moje imię. Naraziłeś mnie na ryzyko utraty pracy, a mimo to masz czelność to usprawiedliwiać, jakby to była przysługa. Wykorzystałeś mnie, Bianko, wykorzystałeś mnie jako trampolinę do osiągnięcia czegoś, co nie jest twoje. A teraz będziesz musiał zmierzyć się z konsekwencjami. Policja już została wezwana, banki współpracują, analiza ekspercka została już przeprowadzona. A jeśli to ode mnie zależy, będziesz pociągnięty do odpowiedzialności prawnej za wszystko. Płakała moja matka. Ojciec trzymał głowę w dłoniach. Rafael próbował przekonać Biance do przeprosin, żeby wszystko rozwiązać w ciszy. Ale wstałem, zamknąłem teczkę i powiedziałem. Nie ma już ciszy, nie ma już rodziny razem, ty nie masz pojęcia, przez co przeszłam przez ostatnie kilka tygodni, nieprzespane noce, strach, złość, wstyd, udrękę odkrycia, że osoba, której najbardziej ufałam na świecie, była tą, która wbiła mi nóż w plecy. Nie masz pojęcia, jak bardzo mnie to złamało od środka. A teraz to ja wybieram, co zrobić z kawałkami. Wyszłam z domu bez deseru, bez pożegnania, bez oglądania się za siebie, ponieważ w tamtym momencie zdałam sobie sprawę, że moja rodzina już nie jest taka sama i może nigdy już nie będzie.